Okej, smarknąć tylko.
Witamy w te czwartkowe popołudnie. Let's go.
Dokładnie tak. Piękny czwartek przed nami. Za nami w sumie.
To jest to.
Piąty poziom, mamy balony.
260 tylko.
Tu były jaja z tego co pamiętam, bo spadywaliśmy cały czas.
A tu można chyba rzucać.
Można, można.
O, makaron.
Już mamy makarony, no.
Krojenie pomidorów i smażenie. Dobra.
Czyli będzie chyba tylko pomidor z tym makaronem, to easy. Dobra. Ja gotuję jak coś. Albo coś, czekaj. Rzucaj mi.
Dwa razy to. Makaron. Dobra.
Musisz tam rzucić, bo nie mamy. Dobra, dwa zdania mamy już tu.
Ja, bo tutaj się przemieszczę to. Aha, to już można wydawać.
Dobra. Kurwa, połóż to.
Wiesz to. Dobra. Makaron weź rzuć dwa razy.
Masz tu od razu pomidorki razy dwa też. Rzucam na krajnicy. Ja idę mieć talerze. O kurwa.
Ej. No, <laughs> przez ten wiatr nie mogę tego przerzucić.
Dobra, mamy tu.
On się skroi i mi rzuć.
Krajnicę.
Dobra, elegancko.
Dobra, ja wydaję. Daj tu na to.
Dobra, rzucaj dwa razy makaron i...
Teraz tam jesteś z tej strony. Teraz to musisz wydać to.
Dobra, ja to wydam.
Dobra, teraz mi rzucaj. Ja to zajmę się tym wszystkim.
Ty się zajmij tym, ja pomyję. Ale my wyskilowaliśmy się z tego Overcookta. Tak.
Mam bez kitu.
Dobra.
Dobra. Czekaj chwilę. Dobra, ja teraz na dół.
Teraz ty wydajesz. Masz dwa. Dobra. Gotuję. Pomidory dwa.
O kurwa, sorry.
<laughs>
Idę mieć talerze, zaraz się jakieś pojawią, kurwa, dobra, mam wreszcie.
Jeszcze jedno. Pomidor. A, dobra, sam skoczył. Makaron.
Kurwa, tam, talerze.
Dobra.
Dobra, makarony.
Makarony dwa.
Pomidory dwa. Ja myję naczynia. Znowu.
Easy idzie, pięknie idzie nam. Jesteśmy zajebiści w to.
Easy katka.
Go win klatka, już idę po makaron kolejny wrzucę sobie do tego. Aha.
Jeszcze jedno, może wyrobimy się. Tylko pomidory potrzebuję, no teraz. Dobra, masz to. Kurwa, pomidor mi wleciał na to. Kurwa! Zblokowałeś. Talerzy nie ma. Nie zdążymy.
Chyba już nie no. Chociaż może? Nie.
No dupsko.
I tak poszło nieźle, mamy złoto na stówę. Jest elegancko z dużym zapasem złoto. Czwartek udany. Do zobaczenia w piątek. Trzymajcie się, pa.
Pa.